Możesz pójść tropem, który proponuje ci rząd oraz media głównego nurtu i zastanawiać się nad tym, ile i kto strzeli goli w Katarze. Ale możesz też zacząć myśleć i zastanowić się, dlaczego nie usłyszysz w przestrzeni publicznej o tym, że politycy partii rządzącej podczas komisji sejmowej nie zgodzili się na to, aby w czasie służby na mundurze policjanta, który tłumi zamieszki lub protesty antyrządowe, było widoczne imię i nazwisko osoby noszącej mundur. Każdy, kto walczy z systemem, poczuje ten absurd, a rzeczy się dzieją na naszych oczach. To mamy państwo prawa czy nie? Bo z opinii inspektora ochrony danych osobowych wynika, że obywatele powinni móc wiedzieć imię i nazwisko każdego policjanta, który ich gazuje lub bije. A do tego przecież dochodziło w ostatnich latach. Ekipa pana prezesa Kaczyńskiego jest jednak innego zdania i dziś pozostawiam to bez komentarza.